Czego tak naprawdę bardziej się boimy? Co powoduje, że bardziej mrozi nam krew w żyłach? Czy lęk, czy strach? No, czym się różni może lęk od strachu? Od tego zacznijmy. Może najpierw strach. Więc strach to jest obawa przed czymś konkretnym, przed realnym zagrożeniem wynikającym z naszego doświadczenia, ponieważ wiemy, że dana rzecz może spowodować jakąś szkodę albo ból, albo w jakikolwiek inny sposób nieprzyjemne doznania. To jest strach. Natomiast lęk to jest tak naprawdę obawa przed nie tym, co znamy, tylko dokładnie na odwrót. To jest obawa przed nieznanym. Lęk to jest obawa przed naszym wyobrażeniem rzeczywistości, a nie przed rzeczywistością. Dlaczego o tym chciałbym dzisiaj z Tobą porozmawiać? Ponieważ lęk przed porażką jest dla wielu osób strasznym paralizatorem, nie pozwalającym iść do przodu i realizować zamierzone przezeń cele. Tak naprawdę boimy się, obawiamy się nie porażki, ponieważ w wielu momentach nawet wielu ludzi nie podejmuje działania, w związku z tym nie jest w stanie doświadczyć porażki. W wielu przypadkach takie osoby lękają się wyimaginowanych konsekwencji hipotetycznego działania. Czyli tak naprawdę obawiają się nie samej porażki, a właśnie samego lęku przed porażką się obawiają. I ich wyobraźnia powoduje to, że paraliżuje ich przed podjęciem jakiegokolwiek działania. Wiedział o tym bardzo dobrze Alfred Hitchcock. Mam nadzieję, że to nazwisko jest Ci znane. Jest to mistrz suspensu, czyli takiego thrillera. A mianowicie Alfred Hitchcock powiedział, że wyobraźnia widza jest w stanie namalować najstraszniejsze potwory, których absolutnie żaden twórca filmowy nie jest w stanie stworzyć na ekranie. Dlatego w tych obrazach Alfreda Hitchcocka nie widać bezpośrednio potwora. Zresztą, jeżeli przypomnisz sobie jakieś horrory, które miałeś okazję oglądać w swoim życiu, to zgodzisz się, że dopóki nie widać było tego potwora, to czuło się pewien taki dyskomfort i taki właśnie lęk. Natomiast w momencie, jak już się zobaczyło tego potwora, no to w wielu momentach horror zamieniał się w farsę, ponieważ te Potwory były najzwyczajniej w świecie śmieszne. I tak, mówiąc szczerze, też jest w naszym życiu, ponieważ obawa przed podjęciem jakiegokolwiek działania i lęk przed wyimaginowanymi, wymyślonymi przez nas konsekwencjami jest o wiele straszniejsze niż to, co nas może rzeczywiście spotkać w życiu. I tu dochodzimy do bardzo ważkiej kwestii, mianowicie czego tak naprawdę obawiają się ludzie tak zwani zwykli, przeciętni, w odróżnieniu od ludzi, których można nazwać ludźmi sukcesu. A więc ci tacy zwykli, przeciętni ludzie najbardziej obawiają się właśnie porażki. W związku z tym nie podejmują działania. Wolą siedzieć sobie w tym swoim takim grajdołku, w tej swojej cichej, ciepłej strefie komfortu, którą znają, której nie muszą opuszczać, bo wiedzą, że poza tą strefą komfortu czeka ich nieznane, a nieznane jest przerażające. Wobec tego lepiej nie wychodzić na zewnątrz, siedzieć sobie cicho, nic nie robić, ewentualnie narzekać, że jest źle. I to jest taka cecha wspólna ludzi tak zwanych zwykłych, przeciętnych. W odróżnieniu od nich ludzie sukcesu najbardziej obawiają się zmarnowania ich potencjału. Dlatego jedną rzeczą, którą robią notorycznie ludzie sukcesu, to jest notoryczne opuszczanie ich strefy komfortu. W odróżnieniu od tych ludzi przeciętnych. Taki człowiek sukcesu, on cały czas potrzebuje się sprawdzać. I najgorszą rzeczą, której się obawia, to jest to, że może zmarnować swój potencjał, zmarnować szansę. Wobec tego podejmuje wiele prób, nie przejmuje się porażkami. Sukces to tak naprawdę jest kroczenie od porażki do porażki, ale bez utraty entuzjazmu. Nie możemy lękać się porażki, bo mówiąc szczerze, integralną częścią każdego sukcesu jest porażka. No, przypomnij sobie, jak na przykład uczyłeś się jeździć na rowerze, ile razy przewróciłeś się, ile razy było zbite kolano. No, czy to cię w jakikolwiek sposób zniechęcało do dalszego działania? Nie. W związku z tym, jeżeli osiągnąłeś jakiś sukces w jakiejkolwiek dziedzinie, to wiesz o tym doskonale, że droga do sukcesu jest usłana często pasmem porażek. Natomiast ludzie sukcesu nie skupiają się na tych porażkach. Oni cały czas mają przed oczyma cel, do którego dążą i na nim się przede wszystkim skupiają. Podsumowując, najlepszym lekarstwem na lęk, w tym i lęk przed porażką, jest działanie, ponieważ tylko działanie uwalnia od lęku, ponieważ to działanie pozwala nam na wyjście z tej strefy naszego komfortu do realnego świata i wtedy się przekonamy, że ten realny świat i to, co tak naprawdę nas czeka, nie jest takie straszne, jak nam się wydawało. Pamiętaj, Strach ma wielkie oczy, chociaż w tym momencie trzeba byłoby to nasze powiedzenie zmienić na lęk ma wielkie oczy. Dziękuję za uwagę, mówił Leszek Kazimierski. Życzę Ci wiele entuzjazmu i nie przejmuj się porażkami.